Vice City, tajemnice i ciekawostki. Część druga. Opracowanie i montaż, wiliexrteme. Siema, dzisiaj wiliexrteme zlecił mi pokazanie wam sposobu na zmianę rozmiaru księżyca. Następnie udamy się na poszukiwania easter egga. Potem pokażę wam, jak w prosty sposób dodać do Vice City nowe auta i motory. Od dzisiaj będą się też pojawiać bonusy w postaci filmiku okazującego sposób wykonania unikalnego skoku. W tym odcinku pokażę wam Unique Stunt Jumps jeden i dwa. Ruszamy. Zmiana rozmiaru księżyca. Wejdźmy na jakiś dach, żeby lepiej było to widać. No to skaczemy. Teraz bierzemy snajperkę i strzelamy w księżyc. Możemy dzięki temu regulować jego rozmiary. Dobra, teraz to trzeba jakoś przyzwoicie ustawić. No. Może być. Poszukiwanie easter egga. Aby dostać się do easter egga, należy wejść na budynek V C N O. Ponieważ wielu nie wie, gdzie on się znajduje, to pokażę drogę do niego od stadionu. Już jesteśmy. Tymi drzwiami wchodzimy na górę. To okno po prawej to tylko atrapa. Oto, jak sam napis mówi, easter egg we własnej osobie. Teraz zobaczycie, jak wgrać do Vice City nowe samochody i motory. Dodajemy nowe pojazdy. W przeglądarce wpisujemy gry kropka w p kropka p l gory. W pole wyszukiwania pokazane na obrazku wpisujemy Vice City i klikamy szukaj. Teraz klikamy na pozycję Grand Theft Auto, Vice City, P C. Następnie po prawej stronie widzimy tabelkę ogólnie, wybieramy z niej pozycję pliki.
Teraz odszukujemy pozycję Modern Mod wersja alfa i klikamy na nią. Następnie klikamy na jeden z przycisków zaznaczonych na obrazku. Czekamy, aż plik się pobierze. Po pobraniu usuwamy z folderu głównego gry pliki data i models. Ze względów bezpieczeństwa pliki data i models radzę skopiować sobie w bezpieczne miejsce, aby w przyszłości było możliwe przywrócenie oryginalnych samochodów. Następnie zaznaczamy wszystkie pobrane pliki, klikając kontrol oraz A. Teraz rozpakowujemy te pliki do folderu głównego gry. Od teraz możemy już cieszyć się z najnowszych samochodów i motorów w Vice City. Wykonujemy Onyx Stunt Jumps jeden i dwa. Na dzisiaj już koniec, ale zapraszam na następny odcinek, w którym również będzie ciekawie. Na razie my. Już w następnym odcinku pokażę wam rekina i wielkiego żółwia, które pływają po Vice City. Nauczymy się też jazdy na skuterze bez niebezpieczeństwa upadku. Zobaczymy najbardziej ognisty skok świata. A dodatkowo wykonamy Onyx Stunt Jumps trzy i cztery. Do zobaczenia.